Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku Legend Biurowych. Dzisiaj moim gościem jest Maciej Przygoda, aktywista LGBT oraz ekspert od społeczności w WeWorku.
Tak, cześć Asiu, no i twój pracownik, żeby...
I mój pracownik przy okazji, więc mamy tutaj mały nepotyzm, ale uważam, że bardzo, bardzo słuszny i skuteczny. Dzisiaj z Maćkiem porozmawiamy o równości, między innymi w miejscu pracy, a także o tym, jak społeczność LGBT radzi sobie z pracodawcami albo pracodawcy radzą sobie ze społecznością LGBT. Może, Maćku, zacznijmy od tego, jakie są dotychczasowe Twoje doświadczenia.
Mhm.
Możemy zacząć z grubej rury, nie ma tutaj tematów tabu, a wręcz przeciwnie, nawet są mile widziane.
Mhm. Jasne. Jeśli chodzi o moje bycie sobą w miejscu pracy, to nigdy to nie było problemem.
Mhm.
Od kiedy zacząłem pracę już po maturze, w kawiarni, to jakby nie musiałem się nigdy kryć z tym, że jestem gejem. Potem to samo w kolejnej pracy, mimo tego, że to była siłownia, czyli takie męskie towarzystwo, to trenerzy na początku, tacy bardzo samcy alfa mieli dystans, ale jednak bardzo szybko mieli podejście w stylu, chociaż jesteś normalnym, fajnym typem, to jakby totalny luz mieli, więc to było fajne.
Mhm, tak. Mhm.
Więc to było zawsze normalne tak naprawdę, że nie musiałem tego ukrywać.
Mhm.
Jakby jest przykre, że znam wiele osób, które ukrywają jednak swoją tożsamość, kim są w miejscu pracy.
Mhm.
Ale dla mnie to też było ważne, żeby na przykład w poprzedniej mojej pracy utworzyć pierwszą sieć pracowniczą i właśnie była to sieć tęczowa dla osób pracujących oraz osób sojuszniczych, więc to był, uważam, mój wielki sukces, bo ta sieć działała nie tylko w Polsce, ale tak naprawdę na cały świat.
Okej. Mhm.
Była globalna sieć i to było dla mnie super, że ja tutaj z tej biednej, jak oni myśleli we Francji, biednej, smutnej, homofobicznej Polski wychodzę z tą inicjatywą.
<laughs> Mhm.
I to rzeczywiście dało mi takiego wiatru w żagle wtedy.
Mhm. Czy faktycznie Polska jest tak homofobiczna, jak mówią?
No ja mógłbym o tym dużo mówić, zapraszam <laughs> na moje spacery po Warszawie, ale nie jest i jest. To zależy, jak się na to spojrzy, bo jeżeli chodzi o kwestie prawne, no to niestety Polska już po raz kolejny jest na samym końcu w Unii Europejskiej.
Mhm.
W tym roku sukces, bo nie ostatnia, a przedostatnia.
Mhm.
No niestety Rumunia jest za nami, ale przez 5 lat byliśmy.
Okej. Zaszczytne drugie miejsce.
Tak, drugie miejsce od końca Polska niestety ma. No niestety teraz się to raczej nie zmieni w przyszłości.
Mhm.
Ale jeżeli chodzi o takie życie codzienne w Warszawie, no bo jednak tutaj się urodziłem, tutaj mieszkam, to nie jest homofobicznie.
Mhm.
Jakby są ludzie, którzy są źli, że tak można powiedzieć, wszędzie i nieważne w jakim kraju, miejscu na świecie, ale ja się z tą homofobią nie spotykam na co dzień. Taką agresją, jak się czasem myśli. Nie mówię oczywiście, że jest idealnie, bo jednak czasem z tyłu głowy boję się w jakimś miejscu, nie wiem, na pewno czy złapać mojego partnera za rękę, czy ubrać się coś bardziej kolorowo, szczególnie kiedy teraz mieszkam na Pradze i tam jest inaczej niż w Śródmieściu, gdzie mieszkałem wiele lat.
Mhm. Mhm.
Ale jednak mówię, że Polska, nie Polska, Warszawa jest queerową stolicą, nie tylko Polski, ale też i Europy Środkowo-Wschodniej, bo tu się naprawdę dużo dzieje.
Okej. Mhm. Mhm. Opowiedz, co się takiego dzieje, bo sam też sprawiasz, że się dzieje. Jesteś bardzo aktywny na tym polu.
Tak. Tak, mam stowarzyszenie założyłem 2 lata temu, Queerszawa, gdzie rzeczywiście razem z przyjaciółmi zbieramy, promujemy wszystkie wydarzenia od społeczności, dla społeczności, albo po prostu wokół społeczności LGBT w Warszawie.
Mhm. Mhm.
I to jest, uważam, niesamowite. Nie wiem, czy chyba tobie tego pytania nie zadawałem.
Aha.
Jak myślisz, ile jest tygodniowo średnio wydarzeń takich w Warszawie?
Wiesz co, na takie pytania zawsze odpowiadam, także skoro pytasz, to pewnie dużo, więc mam nadzieję, że jest ich 200.
No, aż tak to nie, aż tak to nie, ale 80 tygodniowo, co i tak jest bardzo dużo.
<laughs> To i tak bardzo dużo.
Oczywiście to jest taki średni tydzień, bo teraz w miesiącu dumy to jest ich 120-160, co nie wiem, w czym jest wybierać bardzo dużo.
Jakie to są wydarzenia? Aha.
Jakie to są wydarzenia? To jest wszystko, całe spektrum, od klubów czytelniczych, zazwyczaj lesbijskich, geje nie mają takich eventów, nie wiem, nie czytają, <laughs> jakby nie spotykają się w ten sposób, spotykają się w innych celach.
Mhm. Geje nie czytają? <laughs> Aha.
Po imprezy, po zajęcia sportowe, po warsztaty różne kreatywne, chóralne, improwizacji teatralnej, po zwykłego rodzaju imprezy, jak karaoke, czy po prostu potańcówki w klubie.
Mhm. Super, super. I także w tym miesiącu Parada Równości.
Parada Równości 14 czerwca, największa prawdopodobnie w historii, jeśli chodzi o liczbę zgłoszonych organizacji, grup, jakby podmiotów różnych.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Więc miejmy nadzieję, że też będzie największa, jeśli chodzi o frekwencję.
Okej. A skąd się biorą te organizacje i co to są za organizacje, które życzą sobie wziąć udział w tej paradzie?
Właśnie to jest bardzo ciekawe, bo są to zarówno oddolne inicjatywy ludzi, którzy uznają, nie wiem, właśnie chcemy reprezentować rodziców osób LGBT i też czasem jest taka grupa My Rodzice, po jakieś konkretne grupy aktywistów, aktywistek, ale też właśnie sieci pracownicze.
Mhm. Okej. Mhm.
I często mówi się o tym, że firmy na paradzie to jest po prostu pranie jakby pieniędzy, tylko takie oszukiwanie, że chce się przymilić, ale uważam, że w Polsce to nie występuje, ten tak zwany pinkwashing, który jest na zachodzie jednak obecny, bo to są jednak inicjatywy pracowników, a nie zespołów marketingu czy jakichś innych, które chcą na tym zbić jakieś pieniądze.
Mhm, mhm. Mhm.
I to naprawdę czuć. Co więcej, w tym roku organizatorzy Parady Równości mają coś takiego, że jeżeli firmę reprezentuje grupa pracownicza, to wtedy jest zniżka za wzięcie udziału w paradzie, a jeżeli na przykład też firma nie ma takiej grupy, ale chce być, ale wejdzie we współpracę z jakąś organizacją pozarządową, to też taką zniżkę wtedy może mieć, dzięki czemu uważam, fajnie jest łączyć Firmę, która daje pieniądze, organizację, która daje merytoryczną stronę tak naprawdę zaangażowania.
Mhm. Okej. Mhm. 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 Mhm.
Dzięki temu można stworzyć o wiele więcej.
Super. A jak myślisz, co takie inicjatywy pracodawców dają pracownikom LGBT?
Jakby to w ogóle jest z badań wynika, że pracownik, który może być sobą w miejscu pracy, jest bardziej efektywny, mniej się jakby no stresuje swoją pracą, nie musi tego ukrywać.
Mhm.
Takie sytuacje, że no znam takie osoby niestety, które nie mogą w pełni powiedzieć, że były ze swoim partnerem na wakacjach, tylko jakoś to oszukują i mówią, a ze znajomymi, z rodziną i
Mhm. Mhm. No bo używam słowa partner, znaczy w języku polskim, okej, mamy feminatywy, więc można się zorientować, ale widzę, że często nasi koledzy, którzy mówią do nas w języku angielskim, używają słowa partner i tak, unikają tego określenia.
tak, to tak, jest tak. Ogólnie. Ale to też jest sobie tak trochę jednak się kulturowo zakłada, jakby, że już jakby, że no świat jest binarny jednak tak ogólnie.
Mhm. Mhm.
Nie ma co ukrywać, że jednak społeczność LGBT jest w mniejszości i z założenia się zakłada, że ktoś może być innej płci w jakimś związku.
Mhm. Mhm. Mhm.
No ale właśnie to jest czasem błędne założenie i od razu jakoś może być niemiło się takiej osobie być. Ale ważne jest to, że na takie małe gesty, typu chociażby i tęczowa flaga. Niektórzy myślą, co to jest? Firma wisi tęczową flagę i myślą, że są super. Poniekąd są, bo jednak to już pokazuje, że ten pracodawca pokazuje, nie bój się, tu jesteś u siebie i tych firm jest coraz więcej.
Mhm. Mhm.
Ale badania też pokazują, że Polska bardzo dużo traci, jakby firmy bardzo dużo tracą przez ten brak prawnych regulacji w Polsce. Bo na przykład też są sytuacje, że niektóre z dużych biur zachodnich korporacji nie chciały inwestować w jakieś takie huby w Polsce, bo bali się wysyłać swoich pracowników do Polski, dlatego właśnie, że jeśli są wśród pracowników osoby homoseksualne na przykład, które chcą przyjechać ze swoją rodziną, partnerem, partnerką, no to nie chcą na przykład.
Aha. Mhm. Mhm. Okej. Mhm.
Że jeśli mają do wyboru założyć taki hub w Warszawie, a założyć hub, nie wiem, w Dublinie, to wybiorą Dublin, bo jest jednak bardziej też otwarty i Polska na tym traci po prostu finansowo grube miliony, to są jakieś miliardy obliczone, nie pamiętam jaka to jest dokładnie kwota, ale na pewno miliardy złotych rocznie.
Mm. Jasne. Mhm. Mhm. Niesamowite, ale co firmy mogą zyskać w takim razie, jeżeli jednak otworzą ten swój hub w Warszawie i zatrudnią osoby LGBT i będą otwarcie o tym mówić, podkreślać to, że są otwarci na wszelkiego rodzaju osobowości.
To na pewno jakby różnorodność zwiększa kreatywność.
Mhm.
To w ogóle też wynika z różnych badań, nie chodzi tylko o społeczność LGBT, ale nawet chociażby żeby były kobiety, mężczyźni, młodsi, starsi, bo jednak ta wymiana też myśli, wymiana swoich doświadczeń z różnych perspektyw, no powoduje, że więcej można stworzyć, więcej można po prostu efektywniej działać, produktywniej.
Mhm. Mm. Mhm.
Więc to jest bardzo ważne. I co daje? No takie też zaufanie obopólne powstaje.
Mhm.
To daje też pieniądze, nie ma co ukrywać. Uważam, że firma, która pokazuje się jako taka otwarta, firma sojusznicza.
Mhm.
Ja na przykład sam wybiorę na pewno firmę, nie wiem, jeśli ktoś kupuje, od takiej, która wiem, że wspiera społeczność, niż taka, która na przykład jest bardzo w kontrze. A też są takie firmy, jakby są takie.
Mhm, mhm. No, które są otwarcie w kontrze do tego.
Tak, w otwarcie, czy wcześniej, które bardzo blisko działały z rządem.
Mhm.
Jakby wiadomo też, że kwestia rząd, firmy to też jest bardzo trudna.
Mm.
Szczególnie teraz wiemy, co się w Ameryce dzieje.
Mhm.
No tam niestety wiele firm w tym roku wszystkie swoje polityki równościowe musiało schować do szuflady.
Dokładnie, bo to był odgórny przykaz od rządu.
Odgórny przykaz od rządu i niestety no jest to dla takich osób właśnie ze społeczności LGBT no sytuacja trudna, bo też się boją, czy na przykład nie będzie przykazu, że ma to pójść dalej, czy nie zostaną zwolnieni z tego powodu, tak jak to się działo po prostu w przeszłości.
Mhm. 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 Dokładnie. No cóż, bo co mogę dodać od siebie jako pracodawca, albo co najmniej nie jestem pracodawcą, ale bardziej menedżerem, to na pewno z mojego doświadczenia wiem, że dzięki Wam mam dużo więcej kreatywności w zespole i właśnie tej różnorodności i tego zupełnie innego spojrzenia, ale także takiego po prostu can-do attitude. Może to też wynika z tego, że no, generalnie w życiu może być nieco trudniej, więc drobne przeszkody nie stanowią tak naprawdę dużego problemu. Więc dla mnie to jest bardzo, bardzo istotne i myślę, że każdemu menedżerowi polecam otwartość. Aczkolwiek, wiesz, w moim przypadku nigdy to nie było założenie, że okej, muszę mieć w zespole taki a taki procent osób takiej płci, a takiej orientacji seksualnej, tylko po prostu wybierałam najlepszych kandydatów do zespołu albo po prostu przyjmowałam tych, których dostawałam i mogę powiedzieć, że jest to dla mnie ogromny sukces i ogromna przyjemność.
Mhm. Tak. Mhm. Dla mnie też było mega ważne, że wcześniej byłem memberem WeWorka właściwie przez wiele miesięcy i wiedziałem, że WeWork jest wspierającą firmą tak samą w sobie.
Mhm. Tak. Mhm.
Ale chociażby to, że nie wiem, przyszedłem na rozmowę do ciebie, miałem pomalowane paznokcie i to było dla mnie też ważne, że jakby mogę czuć się komfortowo, że na przykład, nie wiem, nie będzie reakcji takiej, albo co ty masz, albo nie możesz tak pracować, a są jednak takie miejsca.
Mhm. Mhm. <laughs>
No mam znajomych, którzy pracują jako stewardzi, stewardessy i tam są bardzo konkretne, dość takie ostre zasady, jeśli chodzi o ubiór, o makijaż, o paznokcie i rzeczywiście tam są niedopuszczalne takie na przykład paznokcie kolorowe, czyli w ogóle kolorowe, nawet jakby mocniejszy jeden kolor,
Mhm. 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 Oprócz Wizza Aira, który ma określoną kolor fuksji, Odcień fuksji i wręcz jest nakazane, żeby mieli taki kolor.
Tak. Ale zachodnie linie lotnicze to już totalnie zmieniają, bo jednak to też jest ważne, żeby ci pracownicy właśnie mogli się wyrazić.
Mhm. Mhm. A jakie to są linie lotnicze?
Wydaje mi się, że typu Lufthansa na pewno.
Okej. Wydawać by się mogło, że raczej taka strict.
British, że Niemcy są tak, że Niemcy są tacy, ale nie, Lufthansa na pewno bardzo wspierająca.
Aha. Okej.
Wydaje mi się, że British może też Airways.
Mhm.
No, ogólnie jednak te zachodnie firmy bardziej rozumieją i chcą wspierać różnorodność w miejscu pracy.
Mhm. Mhm.
No ale to nawet okej, tam jest rzeczywiście jakieś też konkretne oczekiwania i klientów, pasażerów, ale też są po prostu biura.
Mhm.
No, na przykład myślę, że gdybym poszedł do jakiejś spółki Skarbu Państwa, no to też mogłoby nie być mile widziane, nie wiem, kolorowe paznokcie czy jakiś ubiór, który właśnie nie pasuje do jakiegoś dress code'u.
Mhm. Mhm.
Na takiego miejsca nie chciałbym pracować. To też jest dla mnie ważne, jako dla pracownika, żeby pracować tam, gdzie ja chcę i żeby móc też wybierać to miejsce.
Mhm. Mhm. Jasne. Mhm.
Na szczęście taka sytuacja w Polsce jest, że rynek pracy jest duży, jest dużo możliwości i można wybierać.
Oczywiście, oczywiście. Myślę, że mamy cały czas takie ogromne możliwości. Będziemy to wspierać, będziemy działać, pójdziemy na paradę, która już jest niedługo, ponieważ
Tak, 14 czerwca, więc proszę, niech wszyscy się zjawią. To jest wspaniałe święto, to jest święto celebrowania miłości, radości.
tak jest. Mm.
To jest rodzinne wydarzenie tak naprawdę.
Mhm.
Niestety często w mediach jest jakiś taki negatywny przekaz, bo negatywne rzeczy się po prostu łatwiej w mediach przekazuje dalej i buduje wokół tego jakąś tezę negatywną, a w ogóle tak nie jest.
Mm.
Ja na paradę chodzę od wielu lat.
Mhm.
Moi rodzice też chodzą na Paradę Równości, chociaż czasem wiadomo, jak jest upał, to jest powiedzmy im trudniej. No ale ja sam paradę organizowałem w roku 18 i 19, więc ich obecność była dla mnie mega, mega ważna.
Mhm. Mhm.
Ale na przykład są zawsze na moich koncertach, bo też śpiewam w chórze, najstarszym polskim chórze LGBT, Voces Gaudi.
Aha.
I rzeczywiście od kiedy zacząłem śpiewać, to na każdym koncercie w Warszawie rodzice byli na widowni i to jest dla mnie też mega ważne.
Mm. Piękne. Zapowiada się jakiś koncert w przyszłości?
No już niedługo, 13 czerwca, czyli dosłownie za kilka dni, już tam szykujemy, żeby śpiewać piosenki George'a Michaela, Chappell Roan, Whitney Houston, Marii Peszek, więc bardzo duży miks różnych piosenek.
Mhm. Mhm. Okej. Ciekawe, że Maria Peszek jest także sojuszniczką.
Jest sojuszniczką, tak, i ma utwory, ona też się politycznie angażuje właśnie we wspieranie.
Mhm, fajnie. Mhm.
Więc my zresztą jako chór wystąpiliśmy z nią na jej urodzinowym koncercie w Stodole.
Wow.
To było niesamowite przeżycie, kilka tysięcy ludzi i my wykonując razem z nią utwór na scenie, to było coś.
O. Mhm. A czy dostała zaproszenie na ten koncert?
Na pewno dostała, ale czy przyjdzie, no to jest też taki teraz sezon troszkę pewnie koncertowy, nie wiem, czy ona koncertuje teraz, ale dostała na pewno.
Mhm. Mhm. Okej, no zobaczymy. No my na pewno, ja na pewno się z Tobą zobaczę na tym koncercie.
Zapraszam.
Chętnie moje zaproszenie przyjęłam i je wykorzystam. Tak więc już jeszcze na koniec wracając do kwestii miejsca pracy, biura. Czy masz dosłownie 5 słów zachęty dla menedżerów, dla pracodawców, dla także pracowników, do tego, żeby otworzyć trochę głowę i serce i, nie wiem, pójść na tą Paradę Równości, zamiast oglądać ją tylko z serwisów informacyjnych albo z mediów społecznościowych. Co byś powiedział takim osobom, które mają wątpliwości?
Idźcie, zobaczcie, że to jest wspaniałe wydarzenie i założę się z wami, że będziecie chcieli wrócić. I to będzie bardzo ważne dla waszych pracowników, pracowniczek, że tam byliście.
Ja powiem od siebie, że wracam od wielu lat. Od zawsze byłam sojuszniczką. Zresztą ja mam ogromną radość i przyjemność z tej wspólnej zabawy. Jest to impreza w ciągu dnia, więc mogę się wyspać.
To jest idealna impreza dla milenialsów.
<laughs> To jest idealna impreza.
Po prostu w środku dnia można się bawić.
Absolutnie, jest wspaniała muzyka, jest kolorowo, są dorośli dzieci i najbardziej rozczulające mnie starsze panie machające nam tęczową flagą, albo to był absolutny hit, kiedy starsza pani machała nam tęczową szczotką do kurzu, <laughs> która zrobiła absolutną furorę wśród całej ekipy, która akurat przechodziła pod jej blokiem.
Tak.
To było gdzieś na Marszałkowskiej, więc pozdrawiamy panią z Marszałkowskiej. Mam nadzieję, że nas kiedyś usłyszy, a na pewno usłyszy nas wkrótce z ulicy.
Pozdrawiamy. Dokładnie. Więc do zobaczenia na Paradzie Równości. Dziękuję Ci bardzo, Asiu, za rozmowę.
Również dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że to nie jest nasza ostatnia rozmowa.
Myślę, że nie.
Także będziemy mieli mnóstwo okazji do dalszej dyskusji.
<laughs>
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.